Moi kochani, witajcie na czytaniu dla barana na miłość, relacje, partnerstwa. I tutaj macie przed sobą karty, które oznaczają Was. To jest lewa strona Wasza. Teraz energia, którą reprezentujecie, co się może zadziać w najbliższym czasie. Po prawej stronie jest energia partnera i energia relacji. Następne odsłony, które będziecie widzieć, będą mówiły o Waszych potrzebach, potrzebach Waszego partnera, a dalej o działaniach, które możecie przedsięwziąć, żeby czemuś sprostać, żeby coś rozwiązać. No i później jeszcze będzie wynik w ogóle całego czytania. Mam nadzieję, że taka formuła się Wam spodoba, że to pomoże Wam, zainspiruje do czegoś, da jakieś nowe spojrzenie na Waszą relację i to będzie właśnie takie pomocne Wam. I może zaczynamy teraz od tego, co u Was. U Was jest wieża, czyli zawalenie się jakichś struktur, myślenia o tej relacji tak definitywnie, że przyjdzie od losu coś, co Wam pomoże podjąć jakąś decyzję, albo zauważycie, że to nie działa, że to trzeba zmienić. I tutaj tak czuję, że tu chodzi właśnie nie o całą relację, bo to widać tutaj obok w kartach, że Wasz partner ma tutaj takie jakieś oświecenie <laughs> w związku z Waszą relacją, chęć odnowienia czegoś, bo zobaczył, że no chciałby, że zależy mu. Tu właśnie powraca coś z przeszłości, jakaś myśl, jakaś chęć, bo kiedyś było fajnie. A pomiędzy Wami są cztery buławy. To oznacza, że właśnie oboje macie na myśli taką wizję budowania ciepłego domu, ciepłej relacji, bycia razem w bezpiecznym miejscu. Bo to jest przecudna karta właśnie takiego miejsca, w którym odnajdujecie się oboje. To jest piękna wizja bycia razem. Więc myślę, że tutaj, żeby to razem mogło tak pięknie funkcjonować, w takim spokoju, w takim właśnie byciu swobodnym, byciu u siebie, ze sobą, To trzeba właśnie zupełnie inaczej do tego podejść. I tutaj po Waszej stronie jest jak gdyby zburzenie czegoś, co było niewłaściwe. Nie wchodzenie już w taki sam schemat bycia razem. A po stronie partnera widać, że jest chęć, żeby odnowić coś, żeby właśnie coś znowu powstało, żeby to było takie jak kiedyś, może jak na początku, jak się poznaliście. No w każdym bądź razie tutaj też te karty mówią o powracaniu czegoś z przeszłości. Ale po Waszej stronie być może jest to inna wizja przyszłości niż to, co może myśli partner, bo u Was coś musi się zgruzować, coś musi ulec zmianie. Być może właśnie jakieś wydarzenie, które przyjdzie do Was, dopomoże Wam, żeby to zrozumieć, że tak jak kiedyś nie można budować, że to trzeba od nowa, na takich solidnych fundamentach, żeby ta czwórka tych buław mogła zaistnieć. To muszą być właśnie te cztery filary. Ja proponuję, żeby to była miłość, szczerość, zaufanie i wzajemny szacunek wobec własnych oczekiwań, wobec oczekiwań partnera, wobec właśnie potrzeb i sposobu realizacji. I teraz patrzymy na te potrzeby. Potrzeby po lewej stronie to właśnie to, czego Wy byście chcieli, kochani. Czego oczekujecie po tej relacji, czego chcielibyście od swojego partnera. I to jest 6 denarów. To jest właśnie taka równowaga w tym, co wkładacie w tą relację i co z niej możecie wziąć. To jest też energia takiego przepływu. To jest też energia takiego spokoju, myślę, materialnego, takiego bezpieczeństwa, takiego poczucia harmonii. No jak ta wieża się zawali, <laughs> to myślę, że to budowanie od nowa będzie właśnie w taki sposób bardzo harmonijny, bo już wiecie, drogie barany, czego chcecie. Przeszłyście długą drogę i rozumiecie teraz swoje potrzeby. To, co dajecie, chcecie też z tej relacji móc odebrać, móc wziąć.
A czego potrzebuje Wasz partner? I tutaj jest eremita. On potrzebuje chwili odosobnienia, może chwili czasu, żeby coś zrozumieć, bo eremita to jest taki ktoś, kto musi w takiej świątyni dumania przez chwilę coś przemyśleć. Może właśnie to przemyślenie, odnalezienie rozwiązania, klucza do drzwi, które otwierają właśnie to nowe rozdanie w Waszej relacji, bo tutaj te poprzednie karty o tym świadczyły, że tutaj będzie się działo coś w kierunku nowego stabilizowania relacji albo odnowiania starej relacji. I trzeba to zrobić, Wasz partner będzie to rozumiał, trzeba to zrobić właśnie w taki sposób rozumny, przemyślany. I jeżeli już to zrobi, przemyśli, a Wy określicie swoje potrzeby, to ruszy to do przodu, bo jest tutaj karta rydwanu pomiędzy Wami, czyli ta Wasza relacja będzie jakaś taka wspólna, spójna. Zobaczcie, tutaj jest biały koń i taki ciemny, ale obydwa idą w jednym zaprzęgu i muszą jak gdyby od nowa się tego nauczyć, bo tak czuję, że od dawna albo ze sobą nie rozmawialiście, albo fizycznie może nawet nie byliście, byliście odlegli od siebie. Być może teraz to jest taka właśnie podróż symbolizowana przez ten rydwan. Podróż do siebie, do znowu bycia razem. A być może wspólna podróż gdzieś, żeby pobyć tak naprawdę ze sobą. I teraz, kochani, co możecie zrobić? Jakie podjąć działania, żeby właśnie ta wasza relacja weszła na ten etap bycia razem, w takim spójnym sensie, żebyście rzeczywiście umieli się dogadywać. I po waszej stronie jest tutaj Królowa Mieczy, która jest osobą bardzo zdecydowaną, bardzo samodzielną i bardzo szczerą. I myślę, że tutaj o tą szczerość chodzi, o wypowiadanie swoich potrzeb, o wyznaczaniu też granic. I to właśnie jest rada dla Was i jednocześnie sposób, w jaki możecie zadziałać, żeby była klarowna cała sytuacja, żeby ten Wasz związek funkcjonował na nowych zasadach.
I po stronie partnera jest rycerz buław. To jest bardzo ognisty rycerz, gwałtowny, taki namiętny, który chciałby zadziałać, chciałby coś zrobić, ma cel, jest taki impulsywny i chce to osiągnąć szybko i przybiega do Was. I być może właśnie poczuł to odrodzenie, tą chęć tworzenia tego Waszego wspólnego razem. I choć to może nie jest jeszcze bardzo dojrzała energia, bo to jest rycerz, to nie jest jeszcze król, to widać w nim ogień, chęć, namiętność. I to w rezultacie daje Wam takie poruszenie do przodu, które już widzieliśmy we wcześniejszych kartach, ale tutaj te trzy buławy potwierdzają, że tutaj zaczyna się w tej Waszej relacji ku temu pójściu w jednym kierunku, w jednym zaprzęgu, w jednym rydwanie razem. Ale jak widzicie, tutaj potrzeba jest Waszej, drogie barany, takiej decyzyjności, Waszej stanowczości, niezależności w myśleniu, być może pomysłu, chęci rozmowy, komunikacji, ale takiej bardzo szczerej, otwartej, ujawniającej Wasze potrzeby, Wasze wymagania, określenie granic, które wyznaczają w ogóle tor tego rydwanu, ścieżkę, którą będziecie wspólnie iść. I tu po stronie partnera jest duża gotowość, żeby podjąć wyzwanie, żeby podjąć temat. I może teraz spójrzmy na wszystkie karty razem w tym czytaniu. Bo oczywiście tak jest w tarocie, że każda z nich mówi o jakiejś energii, ale one razem też opowiadają całą historię. I myślę tutaj, że po jakichś trudnych sytuacjach, które wyznacza tutaj wieża, dochodzicie do jakiegoś momentu, w którym już wiecie, jak chcielibyście, żeby wyglądała wasza relacja. Wasz partner dojrzał do tego, żeby też wiedzieć, że bardzo chciałby powrócić do tego, co było, że chciałby to odnowić. I jest to możliwe, bo pojawia się tutaj karta czterech buław, właśnie takiego budowania stabilnego związku, opartego na miłości, na szczerości, na zaufaniu i wzajemnym szacunku.
I da się ten zaprzęg prowadzić razem, ale pod warunkiem, że określicie wzajemnie swoje potrzeby. Że wy, drogie barany, zauważycie tę potrzebę czasami takiej alienacji partnera, żeby właśnie mógł sobie przemyśleć, żeby mógł wykazać się jakąś mądrością, żeby mógł pokazać Wam kierunek. A Wy, żebyście mogły powiedzieć wszystko, co myślicie, co czujecie, żebyście nie obawiały się, że ta wspólna przestrzeń w jakiś sposób zostanie zachwiana, jeżeli wypowiecie coś, co może się nie spodobać. Na tym polega bycie we wspólnym domu, żeby móc tam być swobodnym. I myślę właśnie, że Wy to wiecie, Wy to czujecie. Jesteście tutaj taką królową mieczy, która wchodzi w tą relację z taką równowagą, z taką właśnie niezależnością, z poczuciem siebie. I myślę, że Wasz partner będzie umiał to docenić. Zresztą jest tutaj partnerem, bo on się tu pokazuje jako eremita, Wy jako ta królowa mieczu. Więc to są dwie energie bardzo mądre, bardzo współgrające ze sobą. To są energie na jednym poziomie. I dlatego myślę, że macie duże szanse, żeby to razem było spójne. Myślę, że jeszcze dużo przed Wami takiego będzie docierania się, bo tutaj jest ogień u partnera w postaci właśnie w tym odrodzeniu też w karcie 20 tutaj widzę dużo ognia. Tutaj też w tym rycerzu buław jest ogień, więc jak gdyby po jego stronie, po stronie jej czy jego, <laughs> jest tutaj dużo zaangażowania, ale jest też chęć właśnie takiego przemyślanego działania, bo tutaj już jest duża dojrzałość. Tu jest chęć, żeby Wam się udało na nowo. Jeżeli jesteście w stałych relacjach, to tutaj następuje jakieś odnowienie. Myślę, że wakacje będą dobrym momentem na takie odnowienie, bo tutaj czuję też ruch i ten rycerz ognia i ten rydwan mówią o przemieszczaniu się. A u Was to będzie taki oddech, drogie barany, takie uwolnienie się od jakichś takich trudnych, takich przestarzałych już mechanizmów działania w relacji. Poczujecie się tak harmonijnie, spokojnie.
Obdarowani być może czymś, bo 6 denarów mówi o obdarowywaniu. I tutaj te trzy ognie na końcu, trzy buławy świadczą o takim pójściu do przodu w tej relacji, o zauważeniu wzajemnym siebie, o poczuciu, że właśnie można iść w jednym kierunku, można coś budować. To jest taka gotowość. Tak bym pokrótce określiła tą kartę. Gotowość na to, żeby coś razem wspólnie budować, bo to już jest po decyzji jakiejś, to jest już ukierunkowanie na konkretny cel. Więc myślę, że lipiec będzie dla Was takim miesiącem jakiegoś przełomu, będzie obfitował w wydarzenia, będzie decyzyjny, ale da Wam możliwość bycia sobą, bycia w relacji, zapoczątkowanie może tej relacji, która kiedyś już istniała, odnowienie czegoś i w rezultacie bycie w tym szczęśliwym, zwłaszcza że ta karta trzech buław to jest słońce w Waszym znaku, to jest chęć kreowania, to jest sukces, to jest tworzenie czegoś, to jest nadawanie czemuś kształtu według tego, co byście chcieli, według właśnie Waszych potrzeb, wspólnych potrzeb. Pamiętajcie o tych wspólnych potrzebach. A wszystko ruszy do przodu. Tu będzie szybko, tu będzie namiętnie, a w rezultacie idziecie ku stabilizacji. I tego Wam z całego serca życzę.